Idziemy sobie, idziemy. A tu takie perełeczki. Piękne, twarde. O, tylko oczywiście ślimaczek musiał się dobrać. O, wykręcimy go. Piękna sztuka, piękna, piękna. Zawsze jak jest jeden, to gdzieś musi być braciszek. No i trzydzieści metrów dalej. I oto mamy braciszka. O, tam sobie stoi elegancko. Szukaj grzybka. Chodź tutaj, zobacz. Chodź. Zobacz, zobacz, patrz, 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 patrz. Tutaj, tutaj, ty, kolego. O. O, zobacz jaki fajny. Fajny, nie? <laughs> Fajny, fajny. I tak. Panowie, powiedz mi, jak, jak go teraz stamtąd sięgnąć? Taki piękny. O. Kurde. Nic nie zrobimy. Musi zostać. Ale naprawdę ładna sztuka. Na pewno twardziutki, fajny. O, ho, ho. Aczkolwiek... <clears throat> Kurde. No nie mogę go odpuścić. No nie może być. Trzeba pokombinować. Może jakoś sobie wyjdzie. Oj kurde, twardy, twardy. O. O! Mamy. Aczkolwiek dupka się delikatnie ułamała, ale pięknego mamy. O, chodź do mnie, chodź tu, chodź tu. Pięknie, pięknie, pięknie. Patyczek odkładamy na następny raz. Cyk. O, patrzcie panowie. O, twardziutki. Piękny. Aha. Tak, i tutaj proszę państwa, przy samym płociku z pitbullkiem, nie? Pitbull. Idziemy sobie. A tutaj przy drzewku. Tak, synek. Amstaff. Tutaj, tutaj. Ej. O, takie dwie ładne sztuki. Proszę państwa, też twardziutkie. O, twarde. Zaraz zobaczymy. Proszę państwa. O, przesunę się kawałek. Ho, ho, ho. Tu ciężko go wyrwać. O. O. Jeden. O. I drugi taki. Ładny.
Pięknie. I co, trzeba szukać dalej. Po więcej takiego materiału. Zostawcie suba, łapkę w górę, żeby kanał się rozwijał, żeby żona, żona w końcu zobaczyła, że, że coś się dzieje. Tak to mnie tu gnębi, wyśmiewa się, mówi: ty YouTube, ty YouTube. Trzeba jej pokazać, ludzie. Wierzę w was.